Słowo Boże na dziś, 1 stycznia. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pospiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu, ufając Bogu, że przeprowadzi ją w ufności i w miłości. Zawierzyła mu swego syna, a także swoje całe życie, wierząc, ufając przede wszystkim, że jest w najlepszych rękach miłości Bogu Ojcu. My również rozważajmy w sercu, pozwólmy się prowadzić w tym nowym roku kalendarzowym, który jest, rozpoczął się. Dzięki Panu Bogu dziś jesteśmy, możemy oddychać, możemy słyszeć, możemy dziękować, więc złóżmy dziękczynienie, a także ten cały rok oddajmy Panu Bogu i prośmy o błogosławieństwo przez ręce Maryi, prosząc, by prowadził nas bezpiecznie, my także ufając i rozważając w naszych sercach, rozważmy też w cichości i pozwólmy się prowadzić. I nie lękajmy się, ponieważ Pan Bóg jest zawsze z nami. On nigdy nas nie opuści. Nawet jeżeli wydaje Ci się, że nie ma już dla Ciebie ratunku. On zawsze jest. I wie, co jest dla nas najlepsze. I jest Panem Bogiem, który jest niesamowity. Po prostu jest niesamowity. Pozwala się odnaleźć, jeśli Go szukamy. Więc prośmy Pana Boga, by prowadził nas w tym nowym roku, składając dziękczynienie za to, że pozwolił nam dziś żyć, obudzić się, słyszeć, czuć, dotykać, oddychać. Dziękujemy Ci, Panie Boże.